Dzień dobry, witajcie kochane wodniki. Z tej strony Kamila Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na listopad dwa tysiące dwudziestego roku dla Was, kochani moi. Dajcie znać, jak się czujecie, jak znosicie ten czas dużych zmian. Ym, naprawdę mnie to interesuje, ponieważ widzę napięcia wszędzie. To nie jest łatwy czas dla nikogo. Dla jednych jest łatwiejszy, dla innych trudniejszy, ale każdy jakoś to odczuwa. Chciałabym, żebyście, jeżeli nie macie z kim się podzielić swoimi uczuciami, e, swoimi obawami, żebyście wiedzieli, że zawsze możecie napisać, czy na Instagramie, czy tutaj w komentarzach, czy na maila, mm, bo ważne jest to, żeby móc z siebie wy-, wyprowadzić to, co gdzieś tam nas gniecie od środka. To jest film dla wodników. Jeżeli nie znajdziecie się tutaj, to zapraszam do czytań dla waszego ascendentu, dla waszego księżyca. Także jeżeli macie czy księżyc, czy ascendent w wodniku, ten film także może być dla was. Na początku wyciągniemy kartę z talii Kipper i ona nam powie o tym, jaki charakter tego miesiąca będzie. Jaki charakter tego miesiąca może tutaj być dla Was? Dla wodnika. Karta wyskoczyła, zobaczymy, co to jest. Aha. Karta trzydzieści. W wolnym tłumaczeniu ta karta oznacza osobę z sądownictwa. No i widzimy tutaj sąd i surową minę sędziego i dwie osoby czekające na jakiś werdykt. Jednak ta karta zazwyczaj mówi o poradach, o rozmowach. Symbolizuje osoby, które są czynne w kwestii poradnictwa, o lekarzach, notariuszach, prawnikach, terapeutach. Jeżeli wykonujecie taki zawód, świadczycie ludziom takie usługi, to może być bardzo dobry i intratny czas dla Was. Może to mówić o rozmowach mających na celu wyjaśnienie czegoś. Czy to z przełożonymi, możecie też coś wyjaśniać, na przykład w kwestiach prawnych, w kwestiach zawodowych. Może być też tak, że potrzebujecie po prostu porady kogoś z zewnątrz, żeby jak najlepiej przeprowadzić jakąś sytuację dla siebie. To może mówić także o tym, że wy w tym miesiącu wyjaśni się jakaś sytuacja związana z nawet znajomymi.
Taka zwy-, zwykła po prostu jakaś, jakieś nieporozumienie na przykład, niejasna sytuacja. Ok. Potasujemy karty i zobaczymy, jak wygląda ten miesiąc dla wodnika. W tym miesiącu używam talii Santa Muerte, a na końcu jeszcze będzie karta anielska, ponieważ pojawiła się taka prośba w komentarzach, więc ja odpowiadam na nią. Ok, najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla wodnika i jasność widzenia dla mnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten miesiąc dla wodnika. Co pomaga Wam w tym miesiącu? Co może przeszkadzać? Jakie jest wyzwanie? Odpowiedź na to wyzwanie. Jaka jest największa siła, dar tego miesiąca? W co kierować? Co jest nieuniknione? Co może zaskoczyć? Wy w tym miesiącu oraz przekaz, rada. Pod spodem mamy świat, siódemkę buław i dwójkę buław. Okej. Myślę, że długo ciągnąca się sprawa znajduje właśnie wyjaśnienie i o tym też mówi ta karta. Albo decyzja, z którą bardzo długo się nosiliście, zostaje podjęta w tym czasie. Pod spodem mam jeszcze dziewięć mieczy, czwórkę mieczy i królową denarów. To może mówić o kwestiach albo finansowych, albo zdrowotnych. Może decyzja o jakiejś operacji, może decyzja o jakimś leczeniu, zaprzestaniu jakiegoś leczenia. Może o wyjeździe, może o urlopie długim na przykład jakimś. E, tutaj następuje. To może też być podjęcie jakiejś decyzji, wyboru o zakończeniu czegoś. Czegoś, co bardzo długo było obecne w waszym życiu. Wy w tym miesiącu mamy dziewięć buław. Kwestia lojalności, wytrwałości, jeszcze, jeszcze dam radę, ale nie wiem, jak długo dam radę. Mam takie poczucie tutaj w tym, w tej sytuacji, że nie wiem, jak jeszcze długo dam radę to robić, albo to znosić, albo działać w ten sposób. Mm, jakby potrzebna była faktycznie ta zmiana i potrzebne było podjęcie jakiejś decy-, decyzji i wyjaśnienie czegoś. Ale to także jest kwestia lojalności i ta lojalność i bycie wiernym komuś, czemuś, jakiejś sprawie jest tutaj bardzo istotne i gra, e, główne skrzypce w kontekście podejmowania decyzji o zakończeniu, o zaprzestaniu, o kontynuowaniu.
Taka tutaj energia jest. Ten miesiąc, ten miesiąc to jest rydwan, czyli idziecie do przodu. Ja myślę, że naprawdę są podejmowane jakieś decyzje, są wyjaśnienia. Jeżeli coś było w zawieszeniu do tej pory, to teraz idzie do przodu. To także jest podróż, to jest kwestia komunikacji, przemieszczania się i też integracji jakiegoś swojego celu albo połączenia dwóch, czasami może sprzecznych, może by się wydawało, że sprzecznych pomysłów, idei, dróg. Jest możliwość takiego zintegrowania. Tak patrzę na tą kartę świata i siódemki buław. Może być też tak, że już się przed czymś nie bronicie. I dzięki temu, że już się przed czymś nie bronicie, odpuszczacie, e, pozwalacie, jakby puszczacie te wodze kontroli, pozwolicie czemuś żyć swoim życiem, e, wyrasta na tym twórczość, wyrasta na tym coś wspaniałego, taka kreacja. No, fajnie to wygląda. Co Wam pomaga w tym miesiącu? Pomaga Wam dziewięć kielichów i to jest otwartość do tego, żeby napełnić się, żeby spełniać swoje marzenie, żeby przeżywać życie, żeby się nim cieszyć. Dziewięć kielichów to jest karta spełnionych życzeń, czyli faktycznie y, Wasze plany, marzenia są możliwe do zrealizowania. Dziewięć kielichów to jest także mm, czerpanie ogromnej przyjemności z tego, co robię, y, z tego, jak żyję i zadowolenie z siebie. To jest karta singla, to jest karta samodzielnych decyzji, to jest też kolejna dziewiątka, która tu się pokazała, czyli jest już tyle czegoś, już tyle się nazbierało, że to musi znaleźć swoje rozwiązanie, to musi znaleźć swoje ujście. To może być też puszczenie jakichś emocji w tej dziewiątce kielichów, podzielenie się nimi. Ale jest też duże zadowolenie z siebie. Generalnie te karty mówią, że jakiś sukces tutaj jest dla Was, jakieś zwieńczenie pozytywne. Mm. Osiągnięcie czegoś, nad, o, o czym długo myśleliście. Ja myślę, że to w kontekście materialnym może się zadziać. Wiecie, materialnym albo jakimś takim zawodowym. Albo, nie wiem, w kontekście czy domu, czy pracy, czy jakiegoś progu finansowego, czy jakiegoś, no nie wiem, posiadania czegoś, na przykład samochodu, nie wiem, cokolwiek, wiecie, ludzie marzą o różnych rzeczach. Więc tak to, tak to widzę. Co Wam przeszkadza w tym miesiącu? Sąd Wam przeszkadza. Więc może faktycznie te decyzje sądowe gdzieś tutaj będą, gdzieś zapadną decyzje sądowe, urzędowe, opinie wydane, jakieś decyzje, diagnozy, może tak być.
Może tak być, może być tak, że zbytne, zbytnie przywiązywanie się do tego i takie poddawanie się, kiedy już na przykład, nie wiem, ktoś, jedna osoba powiedziała nie, to już się poddajemy, a karty, ja mam wrażenie, że zachęcają, żeby się nie poddawać, żeby pukać do kolejnych drzwi, żeby próbować, żeby poprosić o jeszcze jedną opinię. Czyli zbytne takie mm, poddawanie się opinii i warunkom zewnętrznym Wam może przeszkadzać. Tu chodzi o to, żeby wasza indywidualność i to, czego Wy naprawdę chcecie, tutaj kwitło i rosło, żeby nie poddawać się jakiemuś systemowi. Ja tak to czuję, żeby możliwe nie poddawać się systemowi rodzinnemu albo systemowi przekonań na własny temat, albo na temat, nie wiem, czy pracy, finansów i tak dalej. To, co nam zostało włożone do głowy, albo co inni powiedzieli na nasz temat. Mam wrażenie, że to może przeszkadzać. Może być tak, że rodzina przeszkadza w czymś. W osiągnięciu czegoś, w zrealizowaniu czegoś. Wyzwanie największe. Sześć kielichów. Tu mamy rodzinę, tu mamy rodzeństwo. W szóstce kielichów też mamy rodziny patchworkowe. Mm. Połączone jakieś tam rody w różne takie konfiguracje. Szóstka kielichów to jest przeszłość i przes- przeszłe przekonania, przeszłe doświadczenia, które teraz mogą Wam utrudniać osiągnięcie czegoś. Um, ja bym się naprawdę przyjrzała temu, jak to ma się do Was w tym miesiącu, bo generalnie chodzi o jakąś opinię i jakąś diagnozę danej sytuacji. To, jak my to nazywamy, jak my to postrzegamy. I ta przeszłość Wam może przeszkadzać, to jest wyzwanie, żeby spojrzeć inaczej, żeby ruszyć do przodu, żeby oderwać się już od przeszłości i od starego systemu. Może rodzeństwo jest dla Was dużym wyzwaniem w tym miesiącu i sprawy związane z rodzeństwem. Odpowiedź na to, jak sobie z tym poradzić? Arcykapłan. Ja mam tutaj poczucie bycia panem własnego losu przede wszystkim, wiecie? Żeby wyznaczyć na nowo, żeby nie wracać do przeszłości, nie wywoływać tego ducha, żeby pisać historię na nowo. Arcykapłan mówi o hierarchii, o tym, czego już się nauczyliśmy i czego się nauczymy. I ja mam wrażenie, że Często jest tak, że my postrzegamy his-, y, rzeczywistość albo siebie przez pryzmat nieaktualnych informacji, nieaktualnych przekonań. Na przykład myślimy o sobie tak, jak myśleliśmy w dzieciństwie. A już tak wiele się zmieniło, prawda? I ten arcykapłan mówiłby o tym, żeby przyjrzeć się swojemu systemowi wartości, popatrzeć, dlaczego my chcemy coś robić, dlaczego coś robimy, dlaczego coś jest w naszym życiu i spróbować zrewidować swój system wartości. Swoje przekonania wypisać na kartce, zobaczyć, jak, czy one są aktualne, jak one mają się, bo czasami mają się do naszego życia, bo, ym, bo czasami jest tak, że pewne przekonania już są nieaktualne. Arcykapłan by mówił o tym, żeby właśnie szukać jeszcze raz opinii, jeszcze raz udać się do kogoś jeszcze lepszego, do autorytetu, czy na przykład do jakiegoś lekarza, czy do osoby, która zna się na czymś, żeby popatrzeć na to, jak zmieniły się, zmieniło się na przykład prawo albo sposoby leczenia czegoś. To może być postać spod znaku byka, odpowiedzią na wyzwanie tej przeszłości, tej szóstki kielichów, jakiegoś melancholii. Ta karta też jest kartą małżeństwa. I jest tutaj zachęcenie albo do zawarcia małżeństwa, albo do odnowienia małżeństwa, albo mamy tu historię uczelni wyższych, kształcenia na wyższym poziomie, wchodzenia na wyższy poziom, spojrzenia na siebie już jako na specjalistę, na kogoś dojrzalszego, bo mam tutaj poczucie, jakby ktoś hamował jakiś sukces, nie ufając swoim y, możliwościom, swoim umiejętnościom, umiejętnościom, a tak naprawdę już jest się specjalistą, już jest się osobą kompetentną. Siła największa, siedem denarów. Przemyślane decyzje, cierpliwość, Podejście do pomysłu jeszcze raz, zastanowienie się, czy mi się to opłaca, czego ja tak naprawdę chcę, a w co kierować, jak to wykorzystać tę siłę. Trzy denary. To jest kwestia kontynuowania czegoś, pójścia naprzód. Ja dopytam, o co tutaj chodzi. Tu przede wszystkim chodzi o niepoddawanie się. Siedem kielichów. Chodzi o jakąś iluzję. Informacje, które do, dostajecie, decyzje, diagnozy, wskazówki zachęcające do poddania się, jakiejś rezygnacji, są fałszywe, są nieprawdziwe. Karty mówią, żeby pracować, specjalizować się, wchodzić na kolejny etap, inwestować. Siódemka denarów to też jest inwestycja. Słońce. Podejmować działania. Niech ta sytuacja dookoła was nie paraliżuje. Niech was nie zniechęca. Nie poddawajcie się, kontynuujcie to. Albo współpracę, no rycerz denarów znowu, pracę, współpracę, e, jakieś działania, w, który, w procesie których jesteście i zastanawiacie się, czy rezygnować, czy ograniczać, czy faktycznie iść w to, kiedy tak sytuacja się zmienia. Karta mówi, żeby iść w to. Mm, dobra. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej się wydarzy? Albo osoba spod znaku skorpiona, kobieta spod znaku skorpiona, albo mężczyzna, no, królowa kielichów, albo inna osoba spod znaku wodnego bardzo intensywnie w waszym życiu. To jest też opieka, troska, miłość, pojednanie, albo relacja z matką, albo relacja z bardzo ważną kobietą w waszym życiu. Na tej, w tym temacie będzie się działo i wieża. I wieża dookoła tego. I ja myślę, że tutaj może być jakieś nieporozumienie. Może być wyjaśnienie sobie czegoś. Może być tak, że jakaś kobieta z trygonu wodnego będzie was, że tak powiem, składać do kupy po tym, co się wydarzyło. Bo tutaj mamy to doradztwo, dobre decyzje. Coś może być niespodziewane i ze strony kobiety otrzymujecie wsparcie, zachętę, podtrzymanie na duchu i dzięki temu idziecie dalej. Nie rezygnujecie, nie poddajecie się jakiemuś zwątpieniu. Może być też tak, że wiara wam bardzo pomaga w tym, jeżeli coś się kończy, ktoś odchodzi na przykład, e, związek się kończy, tracicie pracę, może ktoś nawet, no nie wiem, odchodzi na, na tamten świat, prawda? Więc Jest tutaj niepoddawanie się jakiejś takiej depresyjności też, bo mm, mam takie poczucie, że może być tak, że ta wiara będzie Wam potrzebna. Każdy, ko- koniec każdego etapu i nieważne, co to jest, bo to może być nawet, nie wiem, śmierć yy, zwierzęcia. To jest ogromna strata tak naprawdę. I przy okazji jakiejś straty yy, karty mówią, żeby się nie poddawać, żeby wierzyć. I jakaś właśnie troskliwa osoba, czy to siostra, matka, przyjaciółka, yy, terapeutka, yy, będzie Was składać do kupy. Słyszę też zakonnica, nie wiem, może ktoś ma kontakty z jakąś zakonnicą, która albo osobą bardzo powiązaną z wiarą lub ezoteryką, albo bardzo dojrzałą kobietę na emeryturze, może jakąś nauczycielkę. Od tej osoby otrzymujecie wsparcie, troskę, przyjaźń, pomoc w pracy. Jeżeli ubiegacie się o jakieś dotacje, to jest czas na to. Co Was może zaskoczyć taki prezent od losu? As kielichów. No i mam wrażenie, że tutaj jest albo miłość, albo zakochanie, albo ym, oświadczyny. Tutaj może być właśnie od nowa w małżeństwie. Y, jakieś niesamowicie zaskakujące wydarzenie może pomóc scalić związek. As kielichów to może być też poczęcie, bardzo takie nieprzewidywalne. Zmiana planów tutaj następuje. Zmiana planów, ale jakby inaczej. Wydarza się coś, co skłania Was do zmiany planów, a karty mówią, żeby nie zmieniać tych planów, żeby iść dalej w to. Że tutaj pomoc i wsparcie znajdziecie albo w wierze, albo w rodzinie, albo w partnerze, partnerce. Może pojawić się ciąża, może pojawić się dziecko. Tutaj może być jeszcze jakaś oferta, propozycja, jeszcze większe szczęście niż jest teraz. Ale to tylko w sytuacji, kiedy nie poddajecie się iluzji tego końca świata, który miałby nastąpić. Wskazówka as mieczy. Mamy tutaj as mieczy, as prawdy. Tu mamy decyzje, podpisy, deklaracje, diagnozy. I ja naprawdę mam wrażenie, że należałoby zasięgnąć jeszcze jednej opinii. Pięć buław. Pokłócić się z tą decyzją, która tutaj następuje. Renegocjować. Renegocjować stawki, walczyć o jakiś swój pomysł, walczyć też o jakieś swoje marzenie.
As mieczy i piątka buław to są bardzo proaktywne energie. Pomaga Wam słońce. Ym, kontynuowanie, aktywność, jakby nie poddawanie się, nie, nie osiadanie. Bo może być tak, że jakby Wam coś klapnie, no nie? <laughs> Klapnięte uszko macie i może Wam się nie chcieć, może Wam odebrać siłę, może Wam odebrać energię. Bardzo melancholijna jakaś taka energia może się przyczepić do Was. W takiej sytuacji najlepszy będzie sport, aktywność, zmuszenie się do tego, żeby wstać z kanapy, żeby działać dalej, iść dalej. Żeby nie, nie pochłonęła Was jakaś negatywna energia. Dobrze. A może jeszcze dopytam do tego, do arcykapłana dodam jeszcze jedną kartę. Trójka buław, arcykapłan. Urząd, osoba decyzyjna, osoba najwyżej w hierarchii może Wam otworzyć jakąś ścieżkę, może Wam otworzyć drzwi. Może być też tak, że z tego układu jakiś były partner, możecie się dowiedzieć, że zaczyna jakby życie na nowo. I dobrze, i całe szczęście, niech idzie w swoją stronę. Ten as kielichów i rycerz mieczy. Bardzo pozytywna informacja, jeżeli się nie poddacie, poszukacie jeszcze więcej informacji, pogrzebiecie, pójdziecie ze swoją intuicją, poprosicie o pomoc, poprosicie o wsparcie, zdecydujecie się na jakąś rozmowę z kimś, albo chociażby, nie wiem, jakieś podzielenie się swoimi emocjami, swoimi przemyśleniami i nagle dowiecie się, że ktoś ma wiedzę w, jakiejś, w jakimś temacie i pomoże Wam i coś Wam podpowie. To jest bardzo pozytywne, bardzo, bardzo fajna energia z tego właśnie względu, że jeżeli będziecie otwarci w tym miesiącu, bo Wam pomaga ta dziewiątka kielichów, um, naprawdę czas Wam sprzyja, powiem Wam tak, czas Wam sprzyja, sprzyja, sprzyjają Wam urzędy, osoby mające władzę, mające wiedzę, mające jakieś możliwości. I mimo, że tutaj jest jakaś, że może być jakiś rozpad związku, że może być kryzys wiary, że może być zwątpienie, czy warto jest coś robić i tak dalej. Pomimo tego, jeżeli pozostaniecie otwarci i pełni wiary i zaufania do życia i nie poddacie się jakiejś negatywnej energii z zewnątrz, to do Was może przyjść jeszcze ten as kielichów, czyli jakby kompletne spełnienie. Te dziewiątka kielichów i ten as kielichów razem dadzą Wam naprawdę duże spełnienie, dużą satysfakcję. Fajny naprawdę czas. Pielęgnujcie w sobie pozytywne myśli, pełne, szczere, wysokowibracyjne emocje, miłość, piękno. To bardzo Wam pomoże w tym miesiącu. Oferta miłości od znaku powietrznego może do Was przyjść. Pozytywna decyzja Was może zaskoczyć. Odwołujcie się, jeżeli macie możliwość odwołać się od jakiejś decyzji.
Karta anielska na ten miesiąc dla Was. Współpraca. Anielska mądrość przypomina Ci, byś używał swoich zdolności i talentów dla wspólnego dobra. Pozbądź się walki o władzę, konfliktów i współzawodnictwa, które są rezultatem egoistycznego pragnienia wygranej. Współpraca w celu osiągnięcia wyższego dobra krzewi harmonię i poczucie wspólnoty, wydobywając z ludzi najlepsze cechy. Postaw sobie za cel, by każdy odczuwał satysfakcję z wykonanej pracy. Dzięki te-, temu staniesz się krzewicielką i krzewicielem dobrej woli i harmonii. Zbliżaj do siebie ludzi, szukając sposobów wspierania się nawzajem. Dzielenie się z innymi na pewno przyniesie Ci korzyści, gdyż anioły będą błogosławić Twoje wysiłki. Afirmacja. Współpracuję ze wszystkimi. I ta karta trójki denarów i rycerza denarów także mówi o tym, żeby współpracować z, jak, z jakąś osobą, która wydaje Wam się taka oporna, zbyt wolna dla Was, która wydaje się być mało wydajna albo nudna. Możecie się zaskoczyć, jeżeli otworzycie się na tą osobę. Jakaś komunikacja i rozmowa, zbliżenie się do tej osoby naprawdę może Was zaskoczyć. Tutaj jakaś osoba z trygonu wodnego także może Was zaskoczyć, myślę, że bardziej pozytywnie niż negatywnie. Wszystkiego dobrego, wodniki, Wam życzę na ten miesiąc. Niech on będzie wspaniały. Trzymajcie się w zdrowiu, trzymajcie się w pogodzie ducha. Z całego serca Was pozdrawiam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jeżeli macie na to ochotę. Odsyłam Was też do Instagrama i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!